Panie redaktorze, było o tym, co jest obecnie, a ja przyniosłem ze sobą uchwałę Rady Miejskiej z Łomianek, którą podjęliśmy w dwa tysiące czternastym roku, która dawała rozwiązania na, na te problemy, codzienne problemy mieszkańców Łomianek.
Czyli przebudowa, modernizacja, budowa bezkolizyjnych skrzyżowań.
Dokładnie tak. Żeby być precyzyjnym jeszcze, oprócz tego na tym skrzyżowaniu chcieliśmy dołożyć od Łomianek do, do tego skrzyżowania trzeci pas ruchu. Moje pytanie brzmi, e, dlaczego obecna Rada Miejska w Łomiankach, której mamy tutaj znamienitych przedstawicieli, uchyliła tą uchwałę w marcu dwa tysiące piętnastego roku?
I to pytanie pan kieruje do?
Przewodniczącego Rady pana Krysteckiego.
Do pana przewodniczącego Rady Miejskiej w Łomiankach. Pytanie jest, dlaczego uchyliliście tą uchwałę, zgodnie z którą e, trzeba było wybudować bezkolizyjne skrzyżowania tutaj?
Szanowny panie redaktorze, nie, nie, nie sprawa jest w tym, tylko sprawa zaczęła się od tego, że ci państwo z Dąbrowy zablokowali w ogóle trasę, która lecieć miała nad Puszczą, obwodnicę, wariant S siedem, wariant drugi, tylko pchają, żeby budować tu kolejową. Natomiast budowanie kolejową to jest wyburzenie około czterdzieści budynków z tej ulicy. Natomiast bezkolizyjne, tu oczywiście bezkolizyjne też może się przydać, natomiast podstawową rzeczą to jest wybudowanie trasy, która roz, roz, obwodnicy Łomianek i roz, roz, to rozluźni.